You must fight.
No to witam serdecznie w czwartym odcinku naszej serii Zagrajmy Far Cry 3. Przed nami posterunek.
Them off from a distance or sneak in.
Trochę znowu nowych rzeczy się dowiedziałem w tej grze. Po pierwsze, bardzo ważną rzecz udało mi się samemu rozkminić, że mam dostępną lornetkę już od początku.
We will wait for you to...
Tylko że pierwotnie była przypisana pod klawisz Z, co jest kompletnie niewygodne, więc zmieniłem sobie tak jak jest w pierwszym Far Cry'u, czyli pod B. No i teraz możemy prowadzić zwiat z dystansu, oznaczać przeciwników właśnie z odległości, robić sobie rekonesans i wtedy się przygotowywać trochę bardziej do naszych akcji, które chcemy rozplanować. Natomiast nie widzę gdzieś pieska, który biega na pewno po tym terenie, ale nie wiem za bardzo, gdzie on jest, więc trzeba będzie zmienić pozycję zaraz. Na razie mamy opis białego kwiata, który nazywa się Tiare. O, to jest mniejsza mniejszość lub mniejsza większość. <laughs> Jak tam kto woli. Czekajcie, tu jeszcze chyba ktoś powinien być. Mamy 4 przeciwników, a powinno być 5. Kolejny samouczek. Poruszanie się po cichu. No to jest oczywiste raczej.
Lisa, I'm coming.
Dobra, uwaga. Teraz mamy 5. Okej. No i pytanie, gdzie jest pies? No to jest cały klucz. To jest cały klucz. Namierzenie psa. Niestety go nie widzę. Ale zrobimy sobie troszkę manewrów. Najpierw wywabimy kolesia.
Interesting.
Oczywiście, że interesujące. A to, co ci za chwilę pokażę, będzie jeszcze bardziej interesujące. Czyli eliminacja meczetą. Panu już podziękujemy. Koda jeszcze co miałeś, czyli fifka do mety. Kolejny samouczek, punkt doświadczenia. Już nie będę tego czytał, no bo to jest chyba jasne. Dobra, zostało 4 plus pies. Psa słyszę, bo szczeka gdzieś tu w pobliżu. Trzeba go oznaczyć sobie. O, właśnie tą świnkę. Bo później będzie potrzebna mi jej skóra. Czekajcie. Czy tam gdzieś pies jest, czy nie? Znając życie, gdzieś tam za budynkami się czai.
No, gdzie jesteś? Tak, na pewno gdzieś tam za tym ogrodzeniem. Okej, tam mamy kolesia, więc może spróbujemy go wyhaczyć. Chociaż nie wiem, czy właśnie piesek tego nie usłyszy jako pierwszy. Jesteś, draniu. Ty będziesz na mojej liście jako ostatni do sprzątnięcia. Co to było? Czy oni to zauważyli? Jest to możliwe. I teraz, czy ja mogę tędy przejść spokojnie i ciebie sprzątnąć? Prawdopodobnie tak. Dobra, dawaj co masz i ja spadam. Pójdziemy sobie tędy. Przy ogrodzeniu. Tak, oni coś tam zauważyli. Być może ciało. Ale to nadal nie spala naszej przykrywki. Dopóki my osobiście nie zostaniemy zauważeni przez przeciwników, to nadal możemy zdobyć 100% punktu doświadczenia za ten posterunek. Czekajcie, jak to tu wygląda. Jesteś trupem, stary. Nie wiem, gdzie ty idziesz, ale im dalej od obozu, tym lepiej. Do widzenia. Twój błąd. Twój błąd i to śmiertelny. Okej. Zostało dwóch i pies. Teraz niech ja sobie pomyślę, jak ja chcę to załatwić. Może tego najpierw? Też gdzieś idzie daleko. Od obozu. Coś tu się pokrzaczyło im. Do widzenia. Sprawne, ciche zabójstwo. Tym razem na widoku nie jesteś, więc to było dla mnie jak najbardziej na plus. Dobrze. Ostatnia rzecz, czyli tego kolesia trzeba wywabić gdzieś. A pies to już będzie raczej formalność. Tylko ja tu myślę, jak to załatwić. Ciekawe, czy mnie nie wyczuje zaraz przez te przeszkody. A jest to możliwe. Co, ja się trochę przesunę. I spróbuję może tutaj.
No to jest ryzykowne, co ja teraz robię. To na pewno. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, zwijamy się. Zwijamy się, zwijamy. Teraz przygotujemy sobie granat. Tak, wiem, że to brzmi dziwnie. Żeby na psa szykować granat, ale myślę, że to będzie najlepsze, co mogę zrobić teraz. Do widzenia. Ha. I zobaczmy. 1500 expa chyba powinno być. Jest! Posterunek wyzwolony, bez wykrycia. Przyznano 1500 expa. Uff. Ha. Dobrze. Więc jednak załatwienie pieska granatem było wyśmienitym pomysłem. A teraz poprosimy tą świnkę do nas. Dlatego, że potrzebujemy jej skóry. Dobra. Oczywiście opis na temat świni. To zaraz, moment. Więc mamy i polowanie przy okazji, i posterunek, i dwa punkty umiejętności, które się odblokowały. Nowe zadania. O Boże, będzie co robić. Super. Zobaczcie, ile tego jest. Ścieżka łowcy i masa innych rzeczy. Zresztą możemy zobaczyć na mapkę. Czy to gdzieś w pobliżu jest, czy po prostu gdzieś tutaj. Ogólnie na terenie całej wyspy. Nie wiem, tu nic nie widzę takiego. Ale jest na pewno karta pamięci, fajnie, jest na mapie zaznaczona. Mamy sporo zadań, którymi będziemy mogli się zająć w następnym odcinku. Na razie idę sobie pozbierać fanty. Troszkę amunicji. Dobra, i czekajcie, skoro mamy jedną skórę świni, to teraz przejdziemy sobie do wykonywania przedmiotów. I to był chyba portfel. Tak jest. I będziemy mogli 2000 dolarów nosić. Poprosimy. Dobrze. Następny to jest wzmocniony portfel, skóra kazuara. Coś w rodzaju ptaków, jakby. Dwie takie skóry potrzebujemy. Dobrze, na razie to jest tyle. Pytanie, czy mogę tego psa też oskurować? Dobra, to są nasi, którzy polegli w walce z bandytami, z piratami. Okej, zobaczmy, gdzie są te skrytki. Tutaj? Dobra, mam jedną. I teraz w pierwszej kolejności będę zbierał na jakieś mapy, które będę mógł sobie kupić i będę widział więcej rzeczy do zbierania. Psa niestety tutaj nie widzę. Został rozerwany granatem najprawdopodobniej. O!
Poprosimy. Skóra świńska. Możemy znowu coś sobie ulepszyć. Tylko ja muszę sobie przypomnieć, co to było wykonywanie przedmiotów. Zasobnik na mikstury bodajże. Tak? Dokładnie. I będziemy mogli 5 mikstur sobie nosić. Super. Bardzo dobrze, to zaczyna wyglądać. Robimy postępy bardzo szybko już. Skóra psa 3 sztuki. I będziemy mogli aż 7 mikstur wtedy mieć przy sobie. Dobra. Mamy dwie lecznicze. Tu możemy stworzyć miksturę na polowanie, ale potrzebujemy bursztynowy liść. Dobra, kiedy indziej. Kabury. Na kozły zapolujemy sobie chyba w kolejnym odcinku, bo z tego co liczyłem, to około 5 skór koźlęcych potrzebuję. Bo sporo rzeczy właśnie wymaga tych skór. A tymczasem idziemy do posterunku naszego. Zgarniemy kartę pamięci, czyli kolejny rodzaj znajdźki i zobaczymy, jak wygląda procentowo postęp, który udało się w te 10 minut wykonać. Nasi przejmują teren, więc jak mówiłem, aktywność wrogów spada, zresztą widać, zrobiło się w tym miejscu zielono. I to jest fajnie, bo już tutaj przeciwnicy nie będą się respić. Nie będzie patroli i tak dalej.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now! She's not here.
No cóż.
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? He escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
She escaped. Jason, you are worthy of the tattoo.
Worthy to walk the path of the warrior.
We found one of your friends at the colonist's house. Dr. Earnhardt to the west. But do not worry. It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
No, <laughs> sam jestem pod wrażeniem tego, jak bardzo udało mi się wyhaczyć ten posterunek. Dobra, dobra. Schowaj mi tę mapę. Tu mam coś na temat posterunków. Czekajcie, w ogóle jest dużo rzeczy w podręczniku do przeczytania, więc sobie to teraz wyhaczymy. Frakcje. Piraci Vasa. Co jeszcze? Coś na temat zwierząt. Oczywiście o świni. Troszkę informacji.
Co jeszcze? Wszystko, tak? Dobra. Wykonywanie przedmiotów to nie. Zobaczmy sobie jeszcze może postęp. 4 misje, 1 maszt, 3% już mamy. 1 posterunek. Oczywiście zaraz kartę pamięci jeszcze podniesiemy pierwszą. Umiejętności zaraz podbijemy, bo mamy dwie nowe. 3 receptury, 1 pojazd. No fajnie, to zaczyna coś się tutaj dziać ciekawego. O! Dobra, teraz możemy dopiero przeczytać. Wyzwalaj posterunki, eliminując wrogów, aby aktywować nowe punkty szybkiej podróży. To, co mówiłem, sprawić, aby podróż w rejonie była bezpieczna, odblokować nowe zadania. Właśnie. Mieliśmy dużo informacji na temat nowych zadań. I teraz otrzymać 500 expa za posterunek, 550 expa za niewłączanie alarmów i 1500 expa za pozostanie niezauważonym, czyli to jest najbardziej hardkorowe wyzwanie. I nam się udało właśnie ten ostatni cel spełnić. 1500 wpadło przy pierwszym posterunku. Naszym celem będzie wszystkie posterunki w ten sposób rozpracować. Teraz mamy tutaj o, kryjówki. Kryjówki znajdują się w każdym posterunku. Każda kryjówka posiada zautomatyzowany sklep, w którym można uzupełnić zapasy i modyfikować broń. Szybko przemieszcza się pomiędzy kryjówkami za pomocą mapy świata. Bardzo fajnie. Cieszę się. Próby rakiet. Dobrze. Ikona gwiazdki. Przytrzymaj, aby rozpocząć próbę. Na razie, nie? Coś jeszcze? Rankingi. Po pomyślnie zakończonych gwiazdkach, próbach rakiet czekają cię nagrody. O, możemy się mierzyć się ze znajomymi i najlepsze wyniki trafiają do rankingów. To zresztą widzieliście w którymś tam odcinku, gdzie widzieliście moją pozycję i jednego z moich widzów, czyli ProAero i tam kogoś jeszcze. Więc tak to wygląda. Piraci Vasa to już czytaliśmy. Coś jeszcze? Tu chwilę postoję, poczekam, aż się zaktualizuje. Nowe zadanie. Zrzut zasobów. O, fajnie, więc czasówka. Ale poprosimy kartę pamięci. Przedmioty kolekcjonerskie. Na Rook Island znajdziesz wiele tajemniczych przedmiotów. Karty pamięci pozostawione przez przemytników, zaginione listy z czasów II wojny światowej i ukryte przedmioty kultu plemienia Rakiat. Szukaj wytrwale, a czeka cię nagroda. Tak jest. Nagrody są zawsze, a to broń modyfikowana jest do zdobycia, a to bardzo dużo punktów doświadczenia. I żebym nie zapomniał. Żebym nie zapomniał, czekajcie. Karty pamięci właśnie. Receptura na kokainę. Czy jak widzicie, nawet karty pamięci też dają jakieś tam ciekawostki do poczytania. Pierwsza z 20. Super. Czy ja bym chciał coś tu zrobić? Pewnie chciałbym sprzedać szmelc.
Zarobimy 111 dolarów. Mamy 525, bardzo dobrze. To ja bym sobie kupił teraz mapę. Pierwszą mapę, czyli przedmioty Amanaki. Tak, potwierdzamy zakup. No, tu potrzebujemy już 1500, żeby wyhaczyć sobie na mapie łup, czyli skrzynię w najbliższym rejonie. Czy coś jeszcze? Nie. Chyba tyle sobie zostawimy tych dolarów, czyli 25. O, i teraz dopiero na mapce pojawiły się te zadania, które szukałem wcześniej. Tu mamy zrzut zasobów. Tu mamy jeszcze poszukiwany martwy i ścieżka łowcy. To jest cel na następny odcinek. Natomiast w pobliżu jeszcze mamy przedmiot kultu i nie wiem, czy go zdobędziemy, bo to, że coś jest oznaczone w tym miejscu, to nie znaczy, że tak łatwo jest się do danego przedmiotu dostać, bo nieraz trzeba będzie coś obkrążyć, albo właśnie pod wodą przepłynąć, albo gdzieś jaskiniami zupełnie z innej strony mapy przejść. Czyli to, że tu jest przedmiot kultu, to nie znaczy, że sobie idziemy po niego, o tak, w linii prostej i go zdobywamy. Ale spróbujemy tam się przejść, zobaczymy, gdzie to jest. To jeszcze bym wam pokazał tę znajdźkę, jak ona wygląda. Może na temat kurczaków? Coś się dowiemy? O właśnie. Kura. Kura to kura. <laughs> Po prostu. Dobra, skóry raczej chyba. Z kury nie zdobywamy skóry. O ile zrozumieliście, o co mi chodzi. Dobrze, a teraz jeszcze poszukajmy przedmiotu kultu. I czy to jest gdzieś pod ziemią? W zbiorniku wodnym? Czy może coś łatwiejszego? A, to jest tutaj, czyli nie ma problemu. Super, bo jeszcze mamy skrzynię. I co to jest? Przedmiot kultu, pieniądze. 250 expa. Stare monety. I chyba na tyle. Dobra. Więc teraz będę tak sobie planował te zadanka, żeby przy okazji może właśnie przedmioty kultu wyhaczać, skrzynię z łupem, listy zaginionych, żeby to jakoś sprawnie szło i żebyśmy robili jak największe postępy. Więc jak mówię, naszym następnym celem w kolejnym odcinku jest wykonanie tych trzech zadań pobocznych, czyli poszukiwany martwy, ścieżka łowcy, zrzut zasobów, dodatkowo, a tu jeszcze mamy, zobaczcie, poszukiwany martwy. Tak się uda, to te cztery zrobimy. Jeżeli się uda, jeżeli będzie czas. I przy okazji jeszcze byśmy wyhaczyli ten i ten przedmiot kultu. I być może jeszcze ten list zaginiony. Zaginionych, zagubionych, po prostu zagubiony list. O, tu jest karta pamięci, jak widać, czy kolejny posterunek. Fajnie, podoba mi się to, że naprawdę to widać od razu, gdzie kartę pamięci można znaleźć. Dobrze, to byłoby na tyle. Myślę, że dosyć owocny materiał. Mimo kilkunastu minut było ciekawie. Co by nie mówić.
I ja się jeszcze zastanawiam nad jedną rzeczą. Nad jedną rzeczą się zastanawiam, gdzie tu się odpala. A, tu jest umiejętności, dobra. Bo chciałem sobie polepszyć coś. W pierwszej kolejności tutaj mamy bardzo fajną rzecz, czyli podstawy ogrodnictwa. Zbieramy 2 razy więcej składników z roślin. Myślę, że na sam początek trzeba to już wybrać. To nam ułatwi sprawę, bo jak będziemy dużo mikstur tworzyć, to po co biegać po wyspie w poszukiwaniu każdej pojedynczej rośliny, jak można 2 razy więcej zdobywać z jednej roślinki. Co my tu jeszcze mamy? Ukrywaj szybko ciało po wykonaniu standardowej eliminacji. <clears throat> W sumie to też by mi się przydało. Żeby ciała gdzieś odciągać w bardziej bezpieczne rejony, ale jeszcze mamy coś innego. Dodatkowy segment paska zdrowia. Chociaż na razie w walkach nie biorę udziału bezpośrednio. I w następnym odcinku też raczej będziemy się skradać. Więc wiecie co? Weźmiemy sobie jednak to bez śladów. To może się bardzo przydać do naszych zadań pobocznych, do eliminacji. No, tak to wygląda. Czyli w tym momencie Jason po wykonaniu takiego zabójstwa meczetą nie odkłada ciała od razu, gdzie popadnie, tylko może kawałeczek sobie jeszcze odciągnąć gdzieś w krzaki czy coś. Super sprawa, bardzo przydatne. Myślę, że do naszego stylu gry będzie idealnie właśnie. Czyli mamy fajnie już tutaj porozwijane to drzewko pająka. Następny punkcik za 600 punktów doświadczenia. I będziemy myśleć co dalej. Dobra, to byłoby na tyle. Tatuaż się rozwija oczywiście, zresztą widać. Postępów sporo. Dużo się działo. Posterunek odhaczony na maksa z maksymalną punktacją, czyli 1500 expo żeśmy zgarnęli. I to jest najważniejsze podsumowanie dnia. Do usłyszenia następnym razem.